Nowy odcinek, nowa misja.
Jeszcze raz dziękuję. Nigdy ci tego nie zapomnę.
Powinniście mieć stałą ochronę. Oni tu wrócą.
Rozmawialiśmy już o tym ze Spejkonem.
Logan? Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Ciągnie na was duża grupa Hannibali.
Szybko się pozbierali.
Dobry Boże, nie jesteśmy gotowi do obrony.
Musicie ich zatrzymać w wąwozie, tak żeby nie wyjechali na otwartą przestrzeń. Jeśli się przebiją, będzie po was.
Pomożesz nam?
Musicie ściągnąć posiłki ze Spejkonu. Kerry, masz łączność ze Spejkonem?
Właśnie z nimi rozmawiałam. Wysyłają na Terbon swoich agentów. Zaoferowali nam też podwójną stawkę. Chcą, żebyśmy pomogli kolonistom, aż dotrą tam ich ludzie.
Pięknie. Powiedz im, żeby się pospieszyli. Sami długo nie wytrzymamy.
Okej.
No, Logan, jak widzieliście, na początku nie był zbyt chętny, żeby pomóc kolonistom, ale potem usłyszał informację, że Spejkon daje podwójną stawkę. No i to go ewidentnie przekonało. Odprawa. Kolejna akcja rozgrywająca się w pustynnych krajobrazach Terbonu. W kanionach prowadzących do kolonii koloniści wybudowali kilka prowizorycznych barykad, które mogą zatrzymać pieszych Hannibali, ale nie zdadzą się na wiele w konfrontacji z ciężkimi pojazdami. Piesi przeciwnicy uzbrojeni są głównie w karabiny szturmowe, ale część z nich może dysponować też bronią ciężką. Koloniści nie posiadają pojazdów bojowych, dysponują tylko kilkoma stacjonarnymi działkami oraz jednym sprawnym wahadłowcem. Nie jest on niestety uzbrojony. Jak widzicie, no, niewesoła sytuacja. Nie mamy przewagi, o nie. Jesteśmy jak Rosja kontra Estonia. Chociaż akurat Rosja nie jest dobrym... O, co to jest? M-Axatron, tym amunicji 16... Wow, zasięg 600 metrów, siła 250. Potężne. Co, ale snajperka biorę, kurde, biorę jak nic. Nie wiem, nawet nie wiem, jak to strzela do końca. Granat kasetowy? O. Nie wiem, jak to strzela, powiem szczerze, ale już mnie przekonało. Zasięg, drodzy widzowie, 50 amunicji? Zasięg i siła przekonała mnie. 150 amunicji. Dobrze, tyle mamy strzałów tutaj. No i co, standardowo. Po apteczce i lornetka jakby co. Coś jeszcze bierzemy? Nie, lecimy z tym karabinem. Chyba się na was wzięli. Rozwścieczeni twoją poprzednią akcją Hannibale zamierzają zaatakować kolonię na Terbonie. Okej. Niech spróbują. Przygotowałem się. Okej, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w takim oto miejscu. Aha, no to żeście się <laughs> zamelinowali nieźle. No i dobra, lecą ci prawdopodobnie źli ludzie, tak? Jak wygląda sytuacja? My tutaj, barykada, odeprzyj atak na barykadę. Aha. Czyli z każdej strony nas będą atakować, a my musimy się bronić. No, brzmi to jak...
Nadchodzą.
Ale gdzie? Tu?
Pozwólcie im podejść bliżej.
Pach, pach. A tam bliżej.
Teraz ognia!
Od razu z tej pukaweczki nawalamy. Ej, świetna pukawka.
Szkoda, że nie ma lunety. Czy ja mogę sobie zrobić własną lunetę, wiecie? Używając wszczepu. Dobra, ukończone, no to fajnie, zapisujemy. Obroniliśmy się, tak? Koniec misji? O, czekaj, tu się stanę, będę lepiej widział. Ty, czołg jakiś jedzie. Czy mi się wydaje? On jedzie, czy stoi? Ciężko powiedzieć. Gdzie są ci? Z tej strony idą dalej? Okej, idą. Przybliżonko i pach, aha. Przeładowanie. W ogóle nie pomyślałem o tym, że się może mi amunicja skończyć. Czy amunicja skończyć w magazynku? Okej, ile jest magazynków w ogóle tutaj? Nie wiem. Parę strzałów maksymalnie. Dobra, stąd jest fajne miejsce, bo mogę się ładnie orientować w terenie. Znowu idą z tej samej strony. Myślałem, że będą z różnych stron podchodzić, wiecie? Wow, nieźle. Niestety moje wszczepy są już mocno za... <laughs> Halo! Kerry! Kerry! Halo!
Chyba już po wszystkim.
Mayday! <laughs> Nie mogę stąd wyjść. Halo! Halo, koloniści! No szlak by to. No dobra.
Cholera! Idą następnie od południa.
Od południa? Gdzie jest południe? Czekajcie, południe, sen. Tak jest. Czy to jest północ, to jest południe? No S. Pamiętajcie, ja tak mam taką swoją własną, prywatną szkołę, jak się nauczyć tych kierunków po angielsku. Od południa idąc, odwrotnie do kierunku wskazówek zegara, mamy S południe, E to jest, wiecie, wschód i N północ, czyli sen. Sen, no i W to zachód. I tym sposobem można tutaj widzowie łatwo się zorientować. Zaczynacie od S i idąc w drugą stronę niż wskazówki zegara, macie sen.
Logan, walkery z lewej strony barykady. Nie zniszczymy ich kawsami. Użyj działka.
No, <laughs> patrz, przemyślałem to, kolego. Jestem szybszy niż wy w myśleniu. I nie mam w ogóle apteczki żadnej w zapasie. A tutaj widziałem takie skrzynki na tych barykadach. Oj, ile tu idzie. Ajajaj, nie trafiłem. Musiałem coś przeszukiwać, drodzy widzowie, i sobie trochę uzupełniać zapasy, bo bez apteczek będzie ciężko. Dobra, to działko to jest dziadostwo jakieś. Dawaj mi tutaj moje prywatne. Bam! No i okej. Dobra, przeszukujmy te
Transporter opancerzony. Z północnego zachodu.
z północnego zachodu.
Logan, kłopoty. Ciągnie na was OT-8.
Niech to szlak. Barykada go nie powstrzyma.
OT8 ciągnie. Ja nie mam apteczek, ciągnie OT8.
Długo już nie wytrzymamy.
No idę, biegnę.
Wysadzę go. Dajcie mi ładunki wybuchowe i jakiś transport.
Ale czym?
Tu Brown.
Transport?
Potrzebuję materiałów wybuchowych i RMG z kierowcą. Migiem!
Dajcie mi apteczkę. Kurde, sama amunicja. Gdzie są apteczki?
Co wy, nieśmiertelni? Pach, pach. Ładnie padają, ładnie. Clear. Okej, dobra. Wycofujemy się, taktycznie uciekamy stąd. O, jedzie transport, dobra. Myślałem, że będziemy mieć jakiś cięższy transport, ale zapomniałem, że koloniści nie mają.
Wsiadaj do mnie! Szybko!
Siadam, siadam, siadam. Gdzie ty jesteś? Czekaj, zanim siądę, to sobie zapiszę.
Spróbuj zajechać transporter od tyłu. Zaminuję go.
Dobra, dawaj go od tyłu. Transporty od tyłu, co to są? A, żubry. Okej. Ciachu, prachu i postrachu. Dobra. Generalnie tutaj tą fauny zostawiamy w spokoju. My im nic nie robimy, oni nam nic nie robią, prawda? No. Niech się te krowy tutaj pasą na tych łąkach żyznych. Dobra, jedziemy. Nie atakuj mnie, siedź tutaj, żryj trawę. Ciekawe, czy jest taki odważny, co by chciał to wydoić, nie? No i co my tu mamy? Ty, bo to taka jakby trochę jest przepaść. Panie kierowco, pan to widzi? Chyba widzi.
Bierz ładunki. Umieść je bezpośrednio na nim z tyłu.
Okej, wracaj na barykadę. Potrzebują cię tam.
O, szlak! Dużo was tu. Dobra, od tyłu ich zajdziemy. Pyk. I ciach, i prach. No, <laughs> nie mam amunicji, no to cały ja. W ogóle zapomniałem o tym przeładowaniu. Dobra, chłopaki padają. Aha. Przegiąłem znowu ze szczepami. Jestem szczepoholikiem. Fajna broń, ale jak na taką daleką odległość, którą ta broń ma, w teorii 250 metrów, przypominam, to powiem szczerze, że no nie jest najcenniejsza broń. Apteczki są? Są. Dobra, szybko apteczki. Apteczki, tylko apteczki potrzebuję. Apteczki, apteczki. I lecimy zaminować wszystko. Więc chodź, zaminuj mój świat. Dobra. Już nie pamiętam nawet, którym się biegało. Tym? Tym, dobra. Szczep od biegania? Proszę bardzo. 15 sekund? Mniej! A nie można mniej, dobra, to niech będzie 15. No, jaki to będzie miało wybuch? Jak daleko powinienem uciec? Dobra, szybko, szybko, bo nam ci koloniści padają. Wybuchaj, bombo. Ło. No tak to się robi. Na Terbonie.
Aha. Zastanawiam się dwa razy, zanim podejdą.
Logan, kłopoty na drugiej barykadzie. Musisz im pomóc.
Jak się tam najszybciej dostać?
Szlak by to.
Czekaj tam, gdzie jesteś. Wysłałem po ciebie transportowiec.
Tam gdzie jesteś? Ja już tu jestem, kolego. To po mnie nie wysyłaj tylko tą barykadę. Powiedz, o której barykadzie mowa. A na drugiej barykadzie, czyli w ogóle zupełnie inna barykada prawdopodobnie. Mhm. Dobra, gdzie ten transporter? Będzie jakiś filmik z transporterem związany? Czy mam gdzieś iść w jakieś kolejne miejsce? Tu jest barykada, proszę bardzo. Główna barykada. A co to była? Barykada poboczna? No nic. Gdzie jest ten transporter? Coś co wysłał po mnie. Czy coś zepsułem? O, taki transporter wysłałeś, a? Kurde, faktycznie mieli jeden wahadłowiec. Coś o tym wspominał. Ale nie uzbrojony.
Szybko, Logan, wsiadaj!
No robię co mogę. Juhu! Ale oczywiście wcześniej zapiszmy grę. Lecimy do drugiej barykady. Logan na pokładzie. O. Nie. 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 Wow, shit. Rakiety. O, wrzutka rakiet. Kurde, bo się przydała. Czy ja mogę zmieścić to jakoś? Jak zrobić, żeby się obydwie zmieściły rzeczy? Chyba się nie da. Albo ta, albo ta.
Jesteśmy nad nimi. Zejdź niżej, zajmę się nimi. W skrzyniach znajdziesz broń i amunicję. Zrób z nich użytek.
No, znalazłem.
Będziemy przelatywać nad ich głowami.
Wow, wow, wow!
Leć równo, spróbuję kilku zdjąć.
<laughs> Nie! No, żeśmy zdjęli sami siebie.
Zejdź niżej, zajmę się nimi. W skrzyniach znajdziesz broń i amunicję. Zrób z nich użytek. Będziemy przelatywać nad ich głowami.
Okej.
Leć równo, spróbuję kilku zdjąć.
Tym razem wiem, że można wypaść z tego wahadłowca, więc nie będę, drodzy widzowie, kombinował za bardzo. Tyle to max. Będziemy ich zdejmować. Tylko jak? Tylko jak i skąd? Masz krok do przodu. Okej. Gdzie oni są? Tu są skubańcy, tak? Czy to są nasi? To są nasi, a nie, to są ich. Dobra. Czy tak, tu są nasi, a oni są tam. To jest nasza baza, tak? Tu będziemy lądować. Aha, to ja miałem paru zdjąć, to nie wiem, czy już nie będzie okazji więcej, czy jak? To jak mało widzę w ogóle, no. Ten wahadłowiec tak jakoś leci ciulowo, no. No, okej, dobra, pyk, pyk. Załóżmy, że to jest wina wahadłowca, który się krzywo leci, wiecie?
No i co, robimy próbę kolejną, tak? Próba numer 2. Przeładujmy w międzyczasie. Ja ich muszę zdjąć, czy nie muszę? Czy to jest taki cel misji wymagany, czy taki dodatkowy, czy to w ogóle nie jest cel misji? Znowu pełno pytań. Dobra, gdzie oni są? Skubańcy? Pa.
Zbliżamy się do barykady.
Zabiłem wszystkich?
Wysadź mnie tak, żeby nie zauważyli wahadłowca.
He.
Okej.
Ciężko jest nie zauważyć tego wahadłowca, <laughs> naprawdę. Dobra, zrób tak, żeby go nie zauważyli. Ja nie mogę stąd wypaść, prawda? Mam taką nadzieję. Gdzie ta barykada? O tej w ogóle była mowa, czy o jakiejś innej? Tyle pytań. My jesteśmy tutaj, a barykada jest tutaj. Czy to tutaj, tutaj? To była taka mini, mini baza. Tutaj nic nie było. My musimy pójść tutaj, do głównej barykady. O kurde, jak sobie jednak temu rzucie rakiet, jednak się nie odlatuj. Dobra, może było warto zamienić to rzucie rakiet jednak. No ale dobra. Zrobimy tak, do nich będziemy strzelać, a tych wielkich będziemy omijać. Co wy o tym myślicie, widzowie? Zapisać stan gry? Jak myślicie? Czy wczytać dzisiaj rzucie rakiet? Kurde, nie wiem, dobra. Idziemy na żywioł. Zapiszmy. O, walk, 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 walk. A ja nie mam apteczki ani jednej, no. <laughs> Dobra, ominimy to jakoś tak, wiecie, boczkiem, boczkiem. Dobra, ale was tu dużo. Dobra, czwóreczka, odpalamy bieganie. Super szybkie bieganie. Pum, pum, pum. Biegnę, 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 biegnę. Dobra, udało się. I tak te szczepy się przydają. To była dobra inwestycja. To nie były pieniądze wyrzucone w błoto. Jak się szybkie bieganie czasem się przydaje. Dobra, ominąłem te wszystkie trzy walkery. Czy je tak nazywam? Mam nadzieję, że to one tak się właśnie nazywają. Walker, czyli tam, nie wiem, biegacz, czy coś w tym stylu. Walk, chodzić. Raczej chodzacz. <laughs> No, tak se chodzą. Walkery, jak nic. Dobra, chłopaki, macie apteczki? Bo ja bym chciał apteczkę. Nie to, co? Apteczki nie ma, no. Kurde, ty, będzie jakaś apteczka? Ło, wyrzutnia rakiet. Aha, dobra, chłopaki. Drogie walkery, mam dla was smutną wiadomość. Okej. Ciach. I prach. <laughs> Dzień dobry. Do widzenia.
Trzy strzały są potrzebne. Raz, dwa. Spokojnie. Apteczki, apteczki, no muszą tu być jakieś apteczki, no. Nie ten przycisk. Apteczka. Jedna, druga. Dobra, używamy, okej. Dobra, przeładowanie rakiet. Stan zdrowia idzie w górę. Ich stan zdrowia idzie ewidentnie w dół. <laughs> Ewidentnie. Dobra, przeżyliśmy to.
To jeszcze nie koniec.
Kurde, cały czas mieć przycisk.
Co to za pajac?
Właśnie, dowiemy się. O, ma jakiegoś ulepszonego Walkera. Co tu się dzieje? Walker Extra? 8-letni? 12-letni? Mhm. Dobrze. Jeszcze raz wcisnę to E zamiast F.
Po prostu śmieci. Zwykłe śmieci.
To wyjdę z siebie.
<laughs> Ale ja was zaraz posprzątam.
Dobra, apteczki. Dobra, apteczki są moje. Zapiszemy, drodzy widzowie. Wróg ma 100% zdrowia, jak widzicie. Gdzie on jest? 84%. 68%. No, walka z tym bossem będzie bardzo trudna. <laughs> 21. Przeładowanie. Użyjmy sobie apteczki. To było trudne. Da, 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 da. Dobre ustawienie się w tym wahadłowcu. Chyba, że to nie będzie koniec, wiecie? Umarłeś już? Pewnie się poddajesz. Poddał się? Nie, nie poddał się. Dobra, jeszcze raz zapiszemy. No i gdzie on jest? Na piechotę chodzi? Wow! On jest na 4 rakiety. Tada!
O, bohater się znalazł.
<laughs>
Wszystkich już was skreślili. <laughs> Skreślili.
Kto cię wynajął?
Zdziwiłbyś się.
O.
Musimy się rozmówić ze Spejkonem. Ta sprawa bardzo śmierdzi. Kerry, jesteś tam?
Logan, nie ma już Spejkonu.
O czym ty mówisz?
Ktoś zabił.
Kogo?
Wszystkich. Wszystkich w centrali Spejkonu.
O kurde. Gdzie nasze pieniądze w takim razie? To jest to, o czym myśli Logan w tym momencie. No, jego tam nie interesuje, że oni tam nie żyją, ale mieli nam zapłacić.
No i ten przeciwnik też powiedział, ten główny boss, na pytanie, kto cię wynajął, zdziwiłbyś się i umarł. Więc podejrzewam, że wynajął go rząd Czech. Bo wtedy bym się zdziwił. Koniec misji. Ale to nie jest koniec misji w sensie, że przegraliśmy. Ani to nie jest koniec misji, że wygraliśmy. To jest koniec misji w sensie, że ciąg dalszy nastąpi. Drodzy widzowie, domyślacie się, kiedy ten ciąg dalszy nastąpi. W kolejnym odcinku, oczywiście. Co misja, to odcinek. Trzymajcie się, do usłyszenia. I zobaczymy, czy faktycznie rząd Czech maczał w tym palce.